Witajcie, ja z tej strony. Z racji, że mam problemy z udostępnieniem jednego filmiku z pack openingu, dzisiaj w planach było nagranie drugiego. Tak też zrobiłem, ale paczki były na tyle beznadziejne, że nie ma sensu, żebym tego wrzucał. Dlatego zrobimy jeszcze coś innego. Dzisiaj zagramy w PvP. Jak wiecie, dość rzadko w niego gram, a powinienem częściej oczywiście i dzisiaj będzie taki plan. Dzisiaj weźmiemy drużynę Hybrid Saiyan. Z racji tego, że wypadł mi ostatnio Gohan, Ultimate Gohan, który jest jedną z moich ulubionych postaci, to postaramy się sprawdzić go i właśnie dlatego robimy taką drużynę. Jak wiecie, bardzo lubię też tego żółtego Gohana, czerwonego Trunksa, fioletowego Trunksa, więc naprawdę będę miał wybierać kogo do drużyny i żeby nimi grać i ich używać. Dobra, nie ma co przedłużać. Zabieramy się do roboty. Powiem szczerze, obawiam się trochę właśnie tych drużyn z Jirenami i z Goku. Ale zobaczymy, jak nam pójdzie. Mówię, miałem dłuższą przerwę od PvP. Ostatnio, jak wiecie, pierwsza porażka była. Dlatego zobaczymy, jak pójdzie. Dobra, mamy pierwszego przeciwnika. Jest to drużyna Future. My zaczniemy od Gohana, z racji, że jest naszą główną postacią. On na pewno będzie miał Vegetę, więc weźmiemy też żółtego Gohana. I weźmiemy tego Trunksa, z racji tego, że nic na nas nie będzie miał. Dobra. Okej. Coś długo nam strasznie szukało. Mam nadzieję, że to będzie tylko jednorazowe takie, że kolejne mecze będą bez problemu wyszukiwały się. Zobaczymy, czy trafimy z pierwszą postacią. Kogo będzie miał? Zielonego Gohana. O, patrzcie. Nie zdążyłem zrobić uniku. Zamienimy szybko na Trunksa, żeby za dużo obrażeń nie przyjąć. Dobra, on sobie strike boostuje, jeżeli się nie mylę. Dobra, my zrobimy unik, mega. Będziemy robić strike attack. Oj, coś laguje mimo wszystko. Dobra, zrobimy dalej strike attack. Weźmiemy Gohana. O, Janek przylagowało z jakichś powodów, nie wiem dlaczego. Dobra, zamienimy na młodego Gohana. Ale lag, widzieliście? Powinienem być w stanie zrobić unik, ale z jakichś powodów nam się nie udało. Patrzcie, jakie ma obrażenia zadałem, czemu. Obawiam się, że czeka na Rising Rush z jakichś powodów. A, właśnie. <laughs> Czyli miałem rację, dobra. Weźmiemy strike. Dobra, zużył tą, strike. O, niestety, ale chyba powinniśmy nawet przeżyć, tak mi się wydaje. Mam taką nadzieję. Bo z jakichś powodów strasznie mało nam odejmuje.
No, przeżyjemy bez problemu. Dobra. To my zrobimy sobie, przetransformujemy się. Odpalimy sobie niebieską. Tylko wiecie, jak Vegeta nam zginie, to my tracimy dwie smocze kule. Więc zabiję go normalnie, żeby też nie marnować. Nie wiem, dlaczego nie mogę uniku zrobić. Zabijemy go normalnie. I potem zrobimy najwyżej, uzbieramy dwie pozostałe smocze kule i zrobimy Rising Rush na kogoś innego. Dobra, przetransformujemy się. Zamienimy na Trunksa. A, chciałem zamienić, ale jak widzieliście nie wyszło. To nawet lepiej może sam nam wymieni na Trunksa. A jednak na Gohana. Dobra, pojedziemy bliżej, odpalimy zieloną. Bardzo dobrze. <laughs> Dobra, teraz zamienimy na Trunksa, odpalimy main ability. Jak widzicie, my nawet jeszcze nie odpaliliśmy Rising Rush, a już prowadzimy. Chciałem zrobić mili, ale mi nie wyszło. Dobra. Co by tu zrobić? Oj, Goku, coś ci nie wyszło. Wiecie co? Odpalę sobie znowu main ability. Ręka mi się odnowi. No wiecie, oj, lagi są straszne. Myślałem, że damy radę go załatwić, ale coś ciężko jest. To może po prostu... A, chciałem Rising Rush odpalić. No widzicie, to coś jest. Nie jest to do końca w porządku. Są problemy z łączem. Powoli się zamienia wszystko. Nie mogę zmian robić. Jak wszyscy zawsze się pytają, dlaczego nie lubię tego trybu, to macie... O, drugi Rising Rush, to się nie spodziewałem. Powiem wam, że to jest już chamstwo takie coś. Nie dość, że jak ja to przegram, to kończę z tą grą, nie? Laguje strasznie, koleś jeszcze tu odpala ten. O, na szczęście zgadłem. Teraz go powinienem zniszczyć dosłownie. Niepotrzebnie tą kartę odpaliłem. Jeszcze uniku nie mogę robić, super. Zrobiłem zmiany. No, okej. Wiecie co, ja postaram się go zniszczyć bez Rising Rush. On mi zmienił niebieskiego Gohana na niebieskiego Gohana? To jest jakieś niedorzeczne. Co się w tej grze dzieje? I tu macie wszystko pokazane, jaka ta gra jest beznadziejna. Powinniśmy go skończyć tym super atakiem. Bo giń. Zasłużenie. Zobaczcie, zrobił Rising Rush, ja nie zrobiłem żadnego i tak wygraliśmy. Beznadziejny przeciwnik. Nie lubię czegoś takiego. I się zdenerwowałem, bo to jest straszne takie coś.
Nie dam mu wiadomości, bo to się tam trzeba potem mu jakiś good game też coś takiego, to była beznadziejna gra. Powinni dać taką możliwość. Dobra, jestem zły. Ale gramy kolejny mecz, szukamy. Dobra, mamy kolejnego przeciwnika. Jest to Gotki. Z jakichś powodów nie ma ekwipunku dla Jirena i Goku Black. Kogo bym mógł wziąć? Zielonych dwóch ma, to na pewno weźmiemy Trunksa. Dobra, zrobimy tak samo. Może nie, najpierw zacznę od tego, tego. Powinienem wziąć kogoś innego niż Gohana. Ale z racji tego, że jest naszą główną postacią, to go weźmiemy. Najwyżej przecierpię to i przegram. A mimo wszystko powinno być dobrze. No to ładowanie to jest też straszne. No jak widzicie, kolejny przeciwnik. Nie wiem, dlaczego taki graczy dobiera. Będą kiedyś nas zrobili turniej z tego. Zrobili, tylko że to był taki bardziej jakby lanowy, więc każdy miał takie samo połączenie. Ale to na dłuższą metę to nie ma szans, żeby tak coś przetrwało. To widzicie, co się dzieje. Dobra, odpalimy zieloną, żeby zobaczyć, co on zrobi. On zrobi tylko tapa, tak niestety. No dobra. A Jiren bez ekwipunku to nie powinien nam za dużo odjąć. O, widzicie? Problemy już są. Nie mogę nic zrobić. Okej, okej. Uwielbiam to, nie powiem. O dobra, przynajmniej go trafiłem. Okej. O, widzicie, to jest... Czy to wchodzi, jakby on też miał lagi? Nie wiem. Nie mam pojęcia, co to się dzieje teraz. Bo on nie może nic zrobić, jak widzicie. Ja nie mogę nic zrobić. Dobra, my zrobimy szybko Rising Rush, żeby potem się w to nie bawić. Dobra, tego Goku. Co my byśmy mogli wybrać? Ja wezmę Blast. Zobaczymy, czy trafi, czy nie. Ostatnio zawsze bierałem Blast i zawsze zgadywali. O, oczywiście. Dlatego muszę się oduczyć wybierać Blast po prostu. I widzicie, jak to się beznadziejnie gra? Naprawdę, nie jestem w stanie powiedzieć, czy to jest jego wina, czy... No moja to nie jest wina. Czy to jest wina internetu, czy programu. Jak widzicie, nikt nie jest w stanie zrobić. Oczywiście. On mi robi zieloną kartę, czyli mu się ki odnawia. A nie mam powodu, żeby zmieniać. O, bardzo dobrze, trafimy go. Teraz my go zamykamy, jeżeli się nie mylę. To nikt nie może wymienić. O, nie wiem, dlaczego tak się dzieje. On będzie miał Rising Rush, to muszę uważać.
Dobra, udało nam się. Nie chciałem zaprosić, bo tu różnie bywa. O dobra, ładnie zginął. My sobie skasujemy rękę. Więc robimy tak. Unik. Dobra, mega. Okej. Dobra, już teraz zniszczymy tego fioletowego, mam nadzieję. Odpalimy zieloną, żeby go odepchnąć. Wtedy skin nam się zwróci. Idealnie. Damy radę jeszcze jedną kartę? O, niestety nie. Dobra, wyszedł z meczu. Dzięki Bogu. Bo lagi był beznadziejny. Widzicie, druga gra i drugi raz mam problem z łączem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Straszne to jest. To nawet nie można za bardzo drużyny pokazać, bo co to jest do oglądania? Ja nie jestem w stanie przewidzieć, co on zrobi. Moje ruchy to z opóźnieniem lecą. A naprawdę mogę was zapewnić, że to nie jest wina mojego łącza. O, ja cię. Nie ma sensu grania w takie coś. To w ogóle frajdy nie sprawia, tylko się denerwuję. Dobra, szukamy trzeci mecz. Oby był lepszy. Jak będzie trzeci taki beznadziejny, to nie wiem, czy nie zakończę na tym. Okej, mamy trzeciego przeciwnika. Nie ma ekwipunku w żadnej postaci. Nie mam pojęcia, kogo weźmę, ma tak pomieszane postaci. Ma dwóch zielonych, no to weźmiemy fioletowego na pewno. Ma Zamasu i tego. Vegito, to weźmiemy Gohana. Wiecie co, może wezmę mimo wszystko. Wezmę tego. Trunksa. Dobra. Hasan. O, patrzcie, mam pobieranie. Bardzo mocno. Dobra, ładnie go trafiliśmy. Patrz, jak dobry. O, no nie mam pojęcia, co jest z tą grą. Nie, to wrzucę z miłą chęcią, żeby pokazać, jak to wygląda. Ja to bym chciał, żeby to deweloperzy gry zobaczyli, no przecież to jest niedorzeczne. Co to są za beznadziejne gry? To szkoda słów na coś takiego. Przecież jak ja to będę ten filmik przycinał, to ile? 5 minut będzie trwało? Straszne to jest. Dobra. Szukamy czwartego meczu. Aby teraz poszło ciekawiej. Bez problemów.
Okej, mamy kolejnego przeciwnika. To jest praktycznie identyczna drużyna, jeżeli się nie mylę. Bardzo podobna. On ma dwóch niebieskich, dwóch fioletowych. Może wezmę tego Future Gohana właśnie. Weźmiemy Trunksa Future. Ma dwóch fioletowych. No to musimy wziąć Gohana. Patrzcie, mu wypadł UI Goku. Szpaner. Ja właśnie nie wiem, czy to jest na przykład nowy gracz i po prostu miał szczęście do paczki, bo jak widzicie, nie ma wymaksowanych postaci, nie ma ekwipunków. Nie wiem. Jestem ciekaw, będę miał pierwszy raz okazję grać przeciwko temu UI Goku, jeżeli go wybierze, bo powinien. O, wybrał go pierwszego. Wiecie co, zrobię tak. O, znowu mam problemy są. Dobra, zepsuł ładnie. Ale powiem wam, że ma dobre postaci. Tylko chyba też nie potrafię jeszcze grać tym UI Goku. Ja chciałem zrobić unik, ale mi nie wyszło. Patrz, jeden, ale fajnie, że to widać pasek jego uniku. To przydatne jest, nie powiem. Poczekamy. Zrobimy zieloną kartę. Albo i nie. Dobra, się przetransformujemy. Zrobię strike attack. Zrobię drugi raz strike attack. Niebieską kartę. O, spoko obrażenia. Pierwszy mecz taki dość ciekawy. Zrobimy tap attack. Teraz blast attack. Okej, ładny. Przetransformujemy się. Nie, zamienimy, zrobię unik. Albo i nie. O, genialne. Nie wiem, czy widzieliście, ale akurat kliknąłem na Future Trunksa i robiłem unik, ale no z jakichś powodów nie wyszło. Ale nie narzekam, jak ten Gohan zginie. Znaczy lepiej, żeby nie zginął, no ale... Pamiętajcie, mamy jeszcze Rising Rush, on ma dość mało życia na UI Goku. Widać, że nie potrafi nim jeszcze dość dobrze grać, więc powinniśmy mimo wszystko to wygrać. Ale to było naprawdę takie podejrzane. Dobra, my się przetransformujemy. A jeżeli zmieni na Jirena, to robimy Rising Rush i będzie po nim wtedy. Okej. Teraz poczekamy, co on zrobi. O, nie zdążyłem, okej. A i tak nam za dużo nie odejmie.
Okej, zrobimy unik, nie. Naprawdę nie wiem, dlaczego tak działa. Bo zawsze można było, jeżeli animacja jest na tyle duża, długa, to bezproblemowo zawsze można było zrobić unik po ataku Blast. Nie wiem, czy oni naprawdę coś pozmieniali, czy... Dobra, to my zrobimy też, mamy barierę na tym. Patrz, jakie obrażenie. Dobra, teraz to wygramy. No, mam nadzieję, oby nie. A więc co, zamienię na tego Gohana. Zrobię, odepchnę go. O, patrzcie. A to muszę Rising Rush używać. Jak widzicie, ekwipunek, nawet jak macie słaby, warto dać. Zawsze jakieś bonusy są do tego. Dobra, był pierwszy naprawdę taki, można powiedzieć, solidny mecz, bo reszta to było śmieszne po prostu. Dobra, 20 przeciwników pokonaliśmy. Z racji tego, że te trzy mecze były takie beznadziejne, zagramy jeszcze jeden, ostatni. I oby to był najfajniejszy mecz. To szukamy. Dobra, mamy ostatniego przeciwnika, jak widzicie, solidna drużyna. Czy weźmie Vegito Blue weźmie, albo tak, nie no, musimy wziąć Future Trunksa, nie, Future Gohana na pewno. Wezmę Future Gohana, Future Trunksa. Wezmę może tego Gohana. Ten Gohan jest fajny naprawdę. Powiem wziąć Ultimate Gohana, bo miał być główną postacią, ale czasami trzeba też się dopasować do przeciwnika. Oto mamy przynajmniej solidną drużynę na sam koniec. Obyśmy wygrali. Chociaż tamta UI Goku i Jiren też była bardzo dobra, tylko po prostu nie wymaksowana z jakichś powodów. Dobra, on czeka. Patrz, długo czeka. Dobra, to jest jego błąd. Patrzcie, nie wziął tego. Vegito Blue z jakichś powodów. Ciekawe, ciekawe. Dobra, transformujemy się. Blast Attack. Zamienimy na Future Trunksa. A widzicie, idealnie zamienię sobie. Zresetujemy rękę. Zdążył nie zrobić? Niestety nie. A teraz zdążę. Dobra, zamienimy na Gohana. Okej. Ciekawe, czy już Rising Rush ma. On tak czeka sprytnie. Zamienimy na Gohana? No dobra. Okej, on odpalił main ability.
Ale powinniśmy to przeżyć bez problemu. No dość sporo, nie powiem. Dobra, odpalimy to. Zrobimy unik. Wiecie co? Wymienię go. I zobaczymy na kogo. Jeżeli mi się włączy niebieski Goku. A jednak nie. Zrobimy tak, tak. Zrobił unik czy nie? Zrobił. Okej, Thanos, widzicie, wyczekał ładnie. Boję się, że zaraz zrobi mi Rising Rush. Ja powinienem też częściej z tego Rising Rush używać. Dobra, zresetujemy sobie rękę. Zrobimy tap atak. Dobra, widzieliście ładnie. Dobra. Odpalimy main ability. Dobra, on powinien zginąć, chyba że go wymieni. Wymieni go na Goku, ale to dalej lecimy. I teraz robimy Rising Rush. Co by tu wybrać? No może mieć dużo życia, to weźmiemy Strike. Oby teraz wyszło. Jak teraz bierzesz Strike, to będzie straszne. <laughs> Dobra. Tu nam się udało. Jego najmocniejsza postać jest martwa. Tamci mają mało. Goku Rose ma bardzo mało życia, więc nie ma co. Ciekawe, czy nam też zrobi Rising Rush. O, niebieska karta, ale to przeżyjemy. Wiecie co, nie będę narzekał, właśnie zrobi mi Rising Rush na tego Gohana. Ale coś mu nie wyszło. <laughs> Właśnie o tym ostatnio mówiłem, że... Aha, nie mogę zrobić uniku. Że można było tak wcześniej robić, że jak był atak Blast, jak robiliście Blast, to można było uniknąć go. Dobra, czyli co 3 razy wyszli z meczu przeciwnicy. Jak widzicie, drużyna fajna, przyjemnie się gra mimo wszystko, mimo tych trzech meczy takich beznadziejnych. Gohanem co prawda zagram chyba tylko 2 czy 3 mecze, ale mimo wszystko cieszę się. Mówię, to jest Ultimate Gohan, to jest jeden z moich ulubionych. Ogólnie postać Gohana poza Saiyamanem to jest rewelacyjna według mnie. No i tyle. Następny PvP to nie wiem, jaka drużyna jeszcze będzie. A raczej powstrzymam się od tych postaci Extreme, bo teraz właśnie jest dużo tych nowych postaci, pewnie one będą przodować w PvP, a też nie ma co na siłę tam próbować jakichś słabszych postaci. Dobra, w takim razie dziękuję wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!